Przedmiotem dzisiejszej prezentacji jest DAF XF 105 460 Space Cab z 2007 roku. Posiada komplet nowych opon w rozmiarze 315 na 70 R22,5 oraz normę emisji spalin Euro 5. Wyposażony jest w dwa duże zbiorniki paliwa o łącznej pojemności 1500 litrów oraz pneumatyczne zawieszenie tylnej osi, a także spoiler dachowy i kabiny. Rozstaw osi wynosi 3800 mm. Widoczny jest także zbiornik na roztwór mocznika AdBlue oraz retarder. Ciągnik został sprowadzony z Francji. Data pierwszej rejestracji to maj 2007. Posiada skórzaną kierownicę, automatyczną skrzynię biegów, lodówkę, dwa łóżka, podgrzewane i elektrycznie sterowane lusterka, ogrzewanie postojowe Webasto, radio CD, tachograf cyfrowy z faktycznym przebiegiem 614 tysięcy.